Dzień dobry, szanowni widzowie. Witamy z okazji tej pięknej pogody, swoją drogą barowej. Jesteśmy w barze, jednocześnie gdzie możecie rzucać siekierami. Ja wiem, że to dosyć nietypowe rzeczy, ale będziemy też rozmawiać o nietypowych elementach. Mamy psa, negra, dzień dobry. Łapa. Witamy się z widzami, ale prawą łapką, ale jest okej. Chcieliśmy dzisiaj porozmawiać o wzmacniaczu, mianowicie finalnym rozwinięciu serii One, czyli One Cast, w którym między innymi macie takie funkcje jak Voice Control. Po co to w ogóle jest? No, pokażę wam w prosty sposób. Mówicie do sprzętu, mówicie też do czasem innych osób i macie reakcję. Na przykład e, Kamilu, poproszę piwo. I po to jest wam Voice Control w domu. Bardzo dziękuję za piwerko, a w tym momencie oczywiście bezalkoholowe przechodzimy do omówienia One Cast Cyrusa. Zapraszam. Przejdźmy do omówienia Cyrusa, ich dosyć nietypowego pomysłu na wzmacniacze oraz serii One. Cyrus, czyli brytyjski producent elektroniki, no on zaczynał już bardzo wiele lat temu, bo w latach osiemdziesiątych. Podkreśla to, że ich produkty ponad siedemdziesiąt procent cały czas działa, nawet tych z pierwszych dni produkcji, więc mówimy o produktach, które są naprawdę kupowane na bardzo długie lata. Ma pewien dowcip, mianowicie stwierdził, że hej, robienie takich dużych obudów jak czterdzieści cztery centymetry szerokości jest bez sensu, zajmuje za dużo miejsca i wszystkie wyglądają tak samo. My zrobimy trochę inaczej i robią małe, zdecydowanie mniejsze i czasem jest taka sytuacja, że patrzycie na ich produkty, które są dużo mniejszej szerokości, zwłaszcza wzmacniacze, niż od całej oferty konkurencji i wydają się one takie troszeczkę filigranowe, jakby bez siły, bez mocy, co jest ogromnym błędem, ale o tym będziemy rozmawiać później. Lata osiemdziesiąte, początek firmy i firma zaczęła od produktu, który się nazywał Cyrus One, czyli ich pierwszy wzmacniacz zintegrowany, lecz kilka lat temu stwierdzili, zróbmy One'a jeszcze raz. Jak pomyśleli, tak zrobili i powstał nam Cyrus One, ale już wiek dwudziesty pierwszy. Był to bardzo udany wzmacniacz, który zawierał kilka fajnych funkcji. Po pierwsze, macie złącza analogowe. Po drugie, macie ten klasyczny Cyrusowy minimalizm, czyli dostajecie dwie gałki, trochę diod informujących wam o tym, jakie złącze używane, jaka jest głośność. Od przodu naprawdę poza jeszcze słuchawkami i włącznikiem zupełnie nic, a od tyłu złącze analogowe. Tak, jest Bluetooth. Tak, jest możliwość wykorzystania One'a jako końcówka mocy, dlatego że ma złącze A V. Oraz możecie jeszcze podpiąć gramofon. Był to dosyć nie za bardzo rozbudowany wzmacniacz. Dostawaliście co prawda bardzo dobrej jakości dźwięk, ale ilość możliwości była dosyć ograniczona. Kilka lat później powstała koncepcja, ok, jest fajny wzmacniacz, ale dołóżmy w tym momencie jednak złącza cyfrowe. Złącze optyczne, złącze koaksjalne i przede wszystkim złącze U S B, dzięki któremu łączycie się bezpośrednio z laptopa, komputera i macie ten wzmacniacz jako zewnętrzną kartę dźwiękową, czyli najlepszy sposób transmisji plików pomiędzy komputerem a wzmacniaczem. I ten wzmacniacz został nazwany One H D.
No ale w tym momencie rozmawiamy już o jego trzeciej inkarnacji, czyli o One Cast. Czyli do One'a H D dołożono jeszcze kolejną funkcjonalność. Jaką? Przede wszystkim, jak sama nazwa wskazuje, Chromecasta. Po co Wam Chromecast? No przede wszystkim przesyłacie muzykę. No ja korzystam akurat z Google Music i przy pomocy Chromecasta bezpośrednio mam ją odtwarzaną na moim urządzeniu. Możecie korzystać z bardzo dużej ilości portali, które oferują Wam już łączność z Chromecastem. Serio, jest to standard, który na dzień dzisiejszy jest chyba najbardziej popularny, jeżeli chodzi o wszelkiego typu integrację między urządzeniami, ale też możecie kontrolować głosem. Negra, pokażemy voice control. Daj, dziękuję. Waruj. Negra. Aport. Do mnie. Daj. Dobra, trochę to nie wyszło, ale mniej więcej ideę rozumiecie, na czym pole... Właśnie mnie ugryzło w paluchę. Okej, widzieliście gdzieś przykład voice control w przypadku Negry. W przypadku wzmacniaczy do tej pory jednak tak to nie działało, ale w tym momencie, korzystając z asystentów głosowych takich jak Siri, e, takich jak Alexa, no i oczywiście asystent Google'a, możecie mówić do waszego smartfona, wydając komendę na zasadzie e, OK Google, odpal muzykę w salonie i wtedy to będzie działać. Tak działa w języku polskim i tak jak widzicie, mój telefon już mnie podsłuchuje. Zapewne znajdziecie informację, że to jeszcze nie działa najlepiej w Polsce. OK, to nie jest aż takie wsparcie asystentów jak w przypadku języka angielskiego, ale serio, mówiąc po polsku, możecie powiedzieć OK Google, odpal Madonnę na e, wzmacniaczu w salonie i będzie to działać. A Negra, masz jeszcze jakąś funkcję?
No mogę zjeść twoje niepotrzebne jedzenie.
Dalej mówiąc o funkcjonalności naszego wzmacniacza, jeszcze jedną fajną rzeczą jest to, że on ma złącze H D M I. Jedno. Po co ono jest w ogóle? Mianowicie, jeżeli macie telewizor, większość ludzi jednak w domach ma telewizory, możecie przy pomocy jednego kabla H D M I połączyć telewizor ze wzmacniaczem. Tylko pamiętajcie, trzeba się podpiąć w telewizorze pod złącze opisane jako A R C. Służy ono po to, aby wyrzucić dźwięk z powrotem z telewizora na wasz wzmacniacz. I w tym momencie bezpośrednio macie połączenie z telewizora, dźwięk się cofa, oglądacie Netflixa na telewizorze i dźwięk wam leci na wasz wzmacniacz. I jest jeszcze druga sprawa, mianowicie protokół C E C, czyli kontroli. Bierzecie pilot od telewizora, bo nie wiecie, gdzie jest od wzmacniacza, robicie głośniej, ciszej i wtedy telewizor wie, że jest podpięty jednocześnie do urządzenia, które nazywa systemem kina domowego i reguluje waszą głośność. Czyli tak, odpalacie telewizor, z automatu odpali się wzmacniacz, wyłączycie telewizor, wyłączy się wzmacniacz. Po to jest H D M I do przesyłu dźwięku z telewizora na wzmacniacz i do kontroli głośności. No dobra, ale czymże zasadniczo jest dzisiaj omawiany mm, Cyrus One Cast? No jest to wzmacniacz stereo o końcówkach cyfrowych, o dosyć pokaźnej mocy, zwłaszcza jak na to filigranowe pudełko ważące plus minus sześć kilogramów, sto watów w sześciu ohmach z czymś, co nazywa się S I D. S I D jest to test impedancji kolumn Odpalacie kolumny, słyszycie lekki pisk w każdej kolumnie i w tym momencie wzmacniacz stwierdził, jaką konkretną impedancję mają dokładnie te kolumny i dostosowuje swój sposób pracy do konkretnej pary kolumn. Nie przełączacie niczego z tyłu wzmacniacza, żadnego przełącznika cztery osiem ohm. On za każdym razem wie, jakie są to kolumny i daje taką wartość prądu, żeby mogły pracować jak najefektywniej, no i z jak najmniejszą szansą, żeby je uszkodzić. Pieniądze, no bo o tym zawsze trzeba porozmawiać. Jesteśmy w barze, tylko że w barze gdzieś się rzuca siekierami. Ile to kosztuje? Dla pięciu osób dwieście pięćdziesiąt złotych za półtorej godziny rzucania prawdziwymi siekierami. Jest to fajna zabawa. Wtedy polecam piwo zdecydowanie bezalkoholowe. Wzmacniacze. No trochę większe sumy. Mianowicie tak. Cyrus One, wersja najprostsza, około trzy i pół tysiąca. Cyrus One H D, czyli ze złączami cyfrowymi U S B, plus minus cztery tysiące dziewięćset. Cyrus One Cast, czyli wersja najdroższa, sześć tysięcy sześćset złotych. Pamiętajcie jednak o jednej rzeczy. Jeżeli Was interesuje tak naprawdę sama podstawowa funkcjonalność, czyli wzmocnienie, tudzież wykorzystanie tego wzmacniacza jako końcówka mocy, całkowicie Wam wystarczy wykorzystanie zwyczajnego Cyrus One'a, bo brzmieniowo i możliwościami, jeżeli chodzi o siłę, brzmienie, wszystkie te wzmacniacze są dokładnie takie same. Pomiędzy nimi różni się funkcjonalność, ale nie układ zasilania, czy układ końcówek mocy, czy samo finalne brzmienie. Finalne brzmienie każdego z tych wzmacniaczy, jak podaje Cyrus, jest dokładnie takie samo. No dobra, to jakie jest brzmienie? Pokażę Wam za chwilę. Najpierw idę wykorzystać to, że naciągnęliśmy tutaj obsługę na to, że robimy im reklamę, więc idziemy się pobawić. Do zobaczenia za chwilę. No! I tak się gra! Wnioski. Negra aportuje. To bardzo dobrze. Czasem próbuję aportować siekierę.
to niedobrze. A jeżeli chodzi o brzmienie, pomimo filigranowego rozmiaru i dosyć małej masy, plus minus sześć kilogramów, dostajecie gigantyczną moc sto watów w sześciu ohmach na kanał. Po drugie, ten wzmacniacz pobiera równie ogromną moc z sieci. On pobiera w szczycie siedemset pięćdziesiąt watów. Cały czas jest to ten sam Cyrus One, który został wyprodukowany kilka lat temu i można go dosyć polubić. Przede wszystkim energia. Dostajecie bardzo żywy dźwięk, zwłaszcza w tonach górnych. Nie na zasadzie przeostrzenia, ale one stają się bardziej klarowne, bardziej energiczne. I druga rzecz, szybkość i ogólna energia, jaka jest w tym wzmacniaczu. Stara się grać bardzo dynamicznie, bardzo szybko. Nie macie takich sytuacji, że bas jest cały czas wolny, okrągły. Jest on szybki. Jest to wzmacniacz, który bym postrzegał jako taki starający się dać jak najwyższe tempo, jak najwyższą czytelność brzmienia. Nie robi on ciepłych, długich kluchów, tylko szybkie oddanie każdego dźwięku. Można to lubić, tyle żebym zaznaczył, że jeżeli macie ogólnie bardzo ostro grające kolumny, to nie do końca w tą stronę, ale jeżeli macie kolumny, które wymagają dużo prądu, żeby je poruszyć, żeby dać w nie właśnie moc, to jest dokładnie ten pomysł. Bawiłem się z kolumnami Audiophysic Classic osiem, które mają możliwość oddania dużej ilości tonów dolnych oraz nie mają przeostrzenia tonów górnych i te połączenie ze sobą naprawdę działa. Więc brzmieniowo mamy fajny wzmacniacz. Funkcjonalnie dostajecie urządzenie, które wygląda na to, że dzieje się tam zupełnie nic, dwie gałki i włącznik, ale możliwości są ogromne. Minimalizm od strony estetycznej, maksimum jeżeli chodzi o to, co możecie oczekiwać obecnie od wzmacniacza stereo. Oczywiście jest to droższy produkt, ale jeżeli spojrzymy na to, że dostajecie cały czas wysokiej jakości brzmienie i nie ma tutaj oszczędności na komponentach, jest to propozycja warta przemyślenia, bo może Was zaskoczyć swoją mocą, zaskoczyć swoim brzmieniem i jest tak mały, że wsadzicie go w każdą półkę. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych filmach. Ania ma siekierę, to znaczy, że trzeba kończyć. Cześć. No to cięcie czy odrąbanie?